Cześć! Ponieważ sezon motocyklowy w pełni, to tym razem mamy dla Was kilka pytań specjalistycznych dla tych, którzy przygotowują się na egzamin z kategorii A. Pytania rozwiązujemy jak zwykle w aplikacji mobilnej Ltesty, testy na prawo jazdy. Będą to pytania dotyczące dopuszczalnej prędkości oraz innych ograniczeń. No to zaczynamy. Z jaką prędkością masz prawo kierować motocyklem po drodze ekspresowej dwujezdniowej? A. 105 km na godzinę, B. 125 km na godzinę, C. 145 km na godzinę. Wiemy, że dopuszczalna prędkość na drodze ekspresowej dwujezdniowej to 120 km na godzinę, czyli w tym wypadku odpowiedź prawidłowa to odpowiedź A, 105 km na godzinę. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością masz prawo kierować motocyklem na obszarze zabudowanym na tak oznakowanej drodze? A. 20 km na godzinę, B. 60 km na godzinę w godzinach od 22 do 6 rano, C. 50 km na godzinę w godzinach od 5 do 23 rano. Jesteśmy na obszarze zabudowanym, w związku z tym obowiązuje nas 50 km na godzinę w godzinach od 5 do 23 rano. Odpowiedź C. Którego z wymienionych pojazdów nie możesz wyprzedzić, kierując motocyklem na drodze za tym znakiem? A. Motoroweru, B. Motocykla jednośladowego, C. Samochodu osobowego. Oczywiście nie możemy wyprzedzić samochodu osobowego, ponieważ jest to znak B25, zakaz wyprzedzania, który zabrania wyprzedzania pojazdów silnikowych wielośladowych. Który z wymienionych pojazdów może wjechać na drogę za tym znakiem? A. Motocykl jednośladowy, B. Motocykl trójkołowy o symetrycznym rozmieszczeniu kół, C. Czterokołowiec lekki. No może tutaj wjechać motocykl jednośladowy, odpowiedź A, ponieważ jest to zakaz wjazdu pojazdów silnikowych, z wyjątkiem właśnie motocykli jednośladowych. Czy kierując motocyklem jednośladowym możesz korzystać z pasa ruchu dla rowerów? A. Tak, tylko do najbliższego skrzyżowania. B. Tak, z zachowaniem szczególnej ostrożności. C. Nie. No nie, nie możemy. Jest to pas przeznaczony tylko dla rowerów. Nie możemy poruszać się nim motocyklem. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością masz prawo kierować motocyklem, jadąc drogą za tym znakiem i przewożąc pięcioletnie dziecko? Tutaj mamy strefę zamieszkania i wiemy, że w strefie zamieszkania obowiązuje nas dopuszczalna prędkość 20 km na godzinę, czyli odpowiedź A będzie odpowiedzią prawidłową. Poruszasz się na obszarze zabudowanym drogą dwujezdniową. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno Ci kierować motocyklem w godzinach od 5 do 23? A. 50 km na godzinę, B. 70 km na godzinę, C. 90 km na godzinę. Jesteśmy na obszarze zabudowanym, więc w tych godzinach obowiązuje nas 50 km na godzinę, czyli odpowiedź A.
Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością masz prawo kierować motocyklem po drodze za tymi znakami? A 90 km na godzinę, B 100 km na godzinę, C 120 km na godzinę. Mamy tutaj znak drogi ekspresowej dwujezdniowej, czyli możemy jechać 120 km na godzinę. Który z wymienionych pojazdów możesz wyprzedzić, kierując motocyklem na drodze za tym znakiem? A. Ciągnik rolniczy bez przyczepy, B. Motocykl jednośladowy, C. Czterokołowiec lekki. Mamy tutaj zakaz wyprzedzania pojazdów wielośladowych, możemy więc wyprzedzić motocykl jednośladowy. Odpowiedź B. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością masz prawo jechać motocyklem po drodze za tymi znakami? A. 130 km na godzinę, B. 140 km na godzinę, C. 150 km na godzinę. Mamy tutaj autostradę, więc dopuszczalna prędkość to 140 km na godzinę, czyli odpowiedź B. Który z wymienionych pojazdów możesz wyprzedzić, kierując motocyklem na drodze za tym znakiem? No to już bardzo podobne pytanie mieliśmy. A. Ciągnik rolniczy, B. Motocykl z bocznym wózkiem, C. Motorower. Możemy wyprzedzić pojazd jednośladowy, czyli C. Motorower. Możesz prowadzić motocykl w zorganizowanej kolumnie pod warunkiem, że nie przekracza ona A. 5 pojazdów, B. 10 pojazdów, C. 15 pojazdów. Otóż przepisy określają, że zorganizowana kolumna motocykli nie może przekraczać 10 pojazdów. Który z pokazanych znaków zabrania przekraczania prędkości 40 km na godzinę? A, B czy C? Znak A to minimalna prędkość 40 km na godzinę. Znak B to znak odwołujący ograniczenie prędkości 40 km na godzinę. Natomiast znak C to jest właśnie znak informujący o ograniczeniu prędkości 40 km na godzinę. Ile wynosi maksymalna dopuszczalna prędkość motocykla na drodze za tym znakiem? A. 50 km na godzinę w godzinach od 5 do 23, B. 60 km na godzinę w godzinach od 6 do 22, C. 60 km na godzinę w godzinach od 22 do 6 rano. Mamy tutaj teren zabudowany, czyli obowiązuje nas 50 km na godzinę w godzinach od 5 do 23. Odpowiedź A. Z jaką prędkością masz prawo przewozić motocyklem sześcioletnie dziecko? A. 70 km na godzinę, B. 50 km na godzinę, C. 30 km na godzinę. Otóż przepis mówi, że dzieci do 7 lat możemy przewozić na motocyklu z prędkością 40 km na godzinę. W takim razie odpowiedź prawidłowa będzie to 30 km na godzinę. I to już ostatnie pytanie na dzisiaj. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do naszego serwisu ltesty.pl oraz naszych aplikacji mobilnych, gdzie znajdziecie całą bazę pytań, również na prawo jazdy kategorii A.